Kto ostatni przejdzie tor przeszkód, wygrywa. Pierwsza zaczyna Ania. Już. Mamy czas oczywiście, tutaj czas się liczy. Ania, widać od tyłu.
Już mamy piętnaście sekund.
Nie mów mi jaki czas, nie mów mi! Koniec!
Ania ma trzydzieści cztery sekundy i dwadzieścia dwa setne. Teraz Laura. Start.
Uważaj, możesz się poślizgnąć, to jest tak ślisko. Ona tu sporo czasu traci.
Ja też.
Do przechodzenia. Nie możesz zejść w końcu?
Laura ma trzydzieści sześć sekund sześćdziesiąt dziewięć setnych.
Teraz Julka.
Teraz Julka. Czas. Julka ma trzydzieści siedem sekund i osiemdziesiąt setnych.
Wygrywa Ania.